Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Szczęście, które do Ciebie idzie. Wybierz sobie kartę. Jedyneczka, dwójeczka i trójeczka. Ok, dobrze. Odkładamy 3, odkładamy 2, jedyneczka. Osoby, które wybrały kartę numer 1. Szczęście, które do Ciebie idzie. I co tutaj się pokazało? No ja myślę, że tutaj coś się dzieje fajnego w Twoim życiu. Możesz być osobą, która może być obdarowywana dobrym słowem, miłym gestem, jakąś życzliwością ze strony kogoś. Możesz być osobą docenioną, zauważoną. Możesz coś wygrać, dostać, los do Ciebie się uśmiecha, a Ty jesteś zwycięzcą w swoim życiu i to takie do Ciebie szczęście idzie. Jeżeli w ostatnim czasie, droga jedyneczko, pracowałaś nad czymś, wkładałaś w coś bardzo dużo swojej energii, czasu, uwagi, no to w końcu to do Ciebie przyjdzie, te docenienie. Tu możesz jakiś konkurs wygrać, możesz otrzymać jakiś medal, jakiś awans, no cokolwiek to jest, ale ktoś Ciebie czymś obdaruje, co Tobie się należy i to jest fajne, to jest piękne. Wchodzisz w energię wybaczania. Zobacz, nie tylko, że wybrałaś kartę wybaczanie, bo to jest tylko karta wyboru, ja się do tych wyborowych kart, do tych kart wyboru nie odnoszę, ale tutaj zobacz, masz kartę sądu ostatecznego, czyli tym szczęściem u Ciebie jest jakieś takie pozwolenie sobie na lepsze życie, na godniejsze życie, pozwolenie sobie na bycie godnym, na bycie szczęśliwym, na bycie w tych wysokich wibracjach. Mam wrażenie, że tutaj odnajdują się osoby, które bardzo mocno pracowały nad sobą i teraz czują tą poprawę jakości w swoim życiu. Wielu z Was po prostu wchodzi na wyższy poziom, na wyższy level, podnosicie swoje wibracje, te wibracje u Was wzrastają i to jest też szczęście, które do Was idzie.
Tutaj faktycznie praca ze swoimi cieniami, praca ze swoimi lękami, praca z wybaczeniem sobie, darowaniem sobie czegoś, ale też być może u kogoś z Was nastąpiła ta potrzeba wybaczenia komuś, a to nie jest łatwe. Jeżeli jesteś na takim etapie, to gratuluję Ci z całego serca. Co tutaj jeszcze karty chcą powiedzieć? Myślę, że niektórzy z Was, no to będą gdzieś lecieć, wyjeżdżać, lecieć samolotem, jakaś tu podróż, wyjazd pokazuje się. U niektórych z Was to może być coś takiego fajnego, coś, o czym od dawna marzyliście, być może jakiś niezrealizowany urlop, albo szybszy urlop, albo w ogóle tutaj no te karty mówią, że tym szczęściem u Was może być jakakolwiek podróż. Dla niektórych z Was to będzie ta fizyczna podróż, przemieszczanie się z jednego miejsca w drugie miejsce. Dla innych z Was to będzie podróż do wnętrza siebie i tam przejście jakiegoś procesu transformacji. Mam wrażenie, że niektórzy z Was mogą otrzymać fajną wiadomość. Fajną wiadomość, która będzie podnosić na duchu, która będzie powodować uśmiech na twarzy i radość w sercu. Ja tutaj naprawdę czuję osoby, które się pakują, które się spełniają w życiu, które się realizują. Myślę też, że u wielu z Was nastanie taka potrzeba zrobienia porządku w swoim życiu, w swojej przestrzeni, ale nie tylko pościeranie kurzu, poodkurzanie, tylko ten porządek. Niektórzy z Was będą robić głęboki porządek w starych szufladach, zapomnianych, w meblach, w szufladach, gdzie po prostu tylko powierzchowny ten porządek był do tej pory. Wielu z Was będzie głęboko wchodzić w robienie jakiegoś porządku w swoim życiu, w sobie. Niektórzy właśnie w mieszkaniu, w meblach, w komodach, w szufladach, w szafach, w garderobach, w różnych narzędziach, rzeczach mniej używanych, a inni będą robić ten porządek mentalny głęboko w sobie. I to jest tym szczęściem, bo to da Wam tak jakby nowy zastrzyk pozytywnej energii. Jeżeli jesteś osobą, która teraz wiedzę zdobywa, poszerza, w jakiś sposób zdaje jakieś egzaminy, będzie coś zaliczać, uda Ci się to, nie martw się, uda Ci się. Jeżeli jesteś osobą, która faktycznie gdzieś chce wyjechać, ale nie wie do końca, czy to wszystko połączy jedno z drugim, uda Ci się. To będzie tym szczęściem. Jeżeli boisz się lotu, boisz się tego wyjazdu, nie bój się, ono przynosi Ci szczęście. Możecie też otrzymać jakieś zaproszenie.
Jakieś zaproszenie, jakąś propozycję spotkania się. Tutaj też radosne chwile i pozytywną energię mogą wnieść młode osoby do Twojego życia, jedyneczko. Ty będziesz doświadczać teraz bardzo dużo takiej wewnętrznej radości, spokoju, ale tego pokoju też w sobie. No i powiedziałabym też, że u niektórych może powiększyć się rodzina, jakieś narodziny dziecka, powiększenie dziecka, zwierzątko w domu i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, dopytamy sobie jeszcze, jakie tu szczęście idzie do jedyneczki jeszcze. Widzisz? Jakieś egzaminy, nauka. Nie obawiaj się tego. Jeżeli jesteś na etapie zdawania czegoś, poszerzania wiedzy, zdobywania wiedzy, jakieś egzaminy, uda Ci się wszystko. Ale też mam wrażenie, że jesteś osobą, która mogła dobrze zdać egzamin w życiu, jakąś lekcję w życiu odrobiłaś i teraz będziesz mieć powody tylko do tego, żeby się cieszyć, żeby się radować. Twoje intencje, marzenia, plany będą się realizować, a do Ciebie idzie mocna protekcja od sił wyższych. Wszystkiego pięknego. Pozdrawiam. Szczęście, które do dwójeczki idzie, wybór dwójeczek. Wiesz, co u Ciebie szczęściem będzie, dwójeczko? Może to dziwnie zabrzmi, ale pokonasz konkurencję. Jeżeli Ty o coś się starasz i wiesz, że dużo jest osób starających się też o to, konkurencja jest dość duża, to Ty ją pokonasz, Ty wygrasz. Jeżeli to jest staranie się o pracę, o awans, czy o cokolwiek innego, to tutaj te karty mówią, że tym szczęściem u Ciebie będzie otrzymanie tego, pokonanie konkurencji, pokonanie innych, bycie lepszym. I ja tutaj nie mówię o rywalizacji, tylko no, tak jakby spośród wielu zostaniesz osobą wybraną. I to będzie tym Twoim szczęściem. Dobre finanse idą, możliwość pracy, nowa praca, praca, polepszenie finansów. Tutaj coś w tym kierunku idzie. Karty mi też pokazują, że mam też takie wrażenie, że Ty jesteś osobą, która wyjdzie z jakiejś energii zastoju.
Jeżeli do tej pory towarzyszył Ci zastój w życiu, może u niektórych to było lenistwo, u innych to była bezradność, brak chęci, brak aktywności, to to się zmieni. Wprowadzacie ruch w swoje życie, wprowadzacie aktywność, stajecie się osobami aktywnymi. Coś zaczyna się w tym życiu dziać. I to jest też szczęście. Wielu z Was pokona też jakieś takie zamartwianie się, konflikty wewnętrzne, które towarzyszyły do tej pory, one będą gdzieś odchodzić w niepamięć i to jest fajne. Wielu z Was zapanuje nad tym chaosem wewnętrznym w sobie, w swoim ciele. Rozumiesz, o co chodzi, dwójeczko, tak? Przede wszystkim też mam tutaj tak pokazane, że coś będziecie planować. Tak jakby złapiecie apetyt na życie, złapiecie apetyt do życia. Zaczniecie znów coś tworzyć, projektować, planować, zmieniać. Być może niektórzy z Was zaczną coś zmieniać w swoim domu, jakieś drobne remonty, zmiany, porządki, przeprowadzki. Jeżeli ciągnęło Ciebie do jedyneczki, no to odsłuchaj sobie jedyneczki, bo podobne tam informacje się pokazały, jak tutaj u Ciebie, dwójeczko. Niektórzy z Was mogą naprawdę robić jakieś większe porządki w swojej przestrzeni. Zresztą porządek jest Tobie potrzebny. Zrobienie porządku w głowie, ale też w swojej przestrzeni, w domu, w mieszkaniu, w meblach, w garderobach, w komodach. No tak się tutaj pokazało. Karty też pokazują, że ktoś z Was odkryje jakiś fałsz i obłudę czyjąś. Jakieś intrygi wyjdą na jaw, ale to jest dobre, to jest dobre, bo to pozwoli Ci zobaczyć, kim ta osoba jest. Otworzysz oczy na tą osobę. To jest bardzo dobre. Jakaś tu obfitość idzie, mam wrażenie, finansowa, dobrobyt finansowy, planowanie jakiejś też podróży mi się pokazuje i tak jakby zaczęcie realizowania coś z tą podróżą w tle. Wiedza, zdobywanie wiedzy, poszerzanie wiedzy, książki, czytanie książek, być może inwestycja w wiedzę, kursy, szkolenia, inwestycja w zakup książki nowej, która będzie jakimś motorem napędowym do działania. No mam wrażenie, że u Was to takie nowe początki się pokazują. Mam wrażenie, że u Was to będzie dużo spaceru, dużo ruchu, dużo myślenia i wprowadzania jakichś takich ważnych zmian w swoje życie. No i tutaj tym szczęściem to może być planowanie zakupu domu, mieszkania, przeprowadzki, wyprowadzki, sprzedaży, nowe początki, żegnanie czegoś starego, co nie służy, a otwieranie się na coś zupełnie nowego, co będzie służyć. Dużo odwagi ja tu widzę. Odwagi, która tym szczęściem dla Ciebie będzie. Co jeszcze chce być dopowiedziane dla dwójeczki?
Ta energia zastoju Ci nie służy. Zobacz, bardzo dobre tutaj intencje, bardzo dobre myśli Ci będą towarzyszyć i dużo manifestacji u Ciebie będzie, tworzenia, kreowania tego wszystkiego, co chcesz. I Ty będziesz wchodzić w energię bycia osobą szczęśliwą, radosną, a pod spodem talii masz kartę pałacu, czyli myślę, że wszystkie Twoje pragnienia mogą zacząć się małymi krokami spełniać, realizować. Bądź tylko osobą w tym wszystkim wytrwałą. Wielu z Was będzie wchodzić na bardzo wysokie wibracje, z takiej energii zastoju, bycia w cieniu, bycia słabym, bycia w takim cierpieniu. Będziecie odradzać się i wchodzić w energię kreatora mocnego, osoby bardzo odważnej, pewnej siebie, przejmującej inicjatywy w swoim życiu. I tego Wam życzę. Pozdrawiam. Trójeczka. Jakie szczęście idzie do trójeczki? Jakie szczęście? Będzie już tylko lepiej. Dla tych osób, które przechodziły katarzis w swoim życiu, dla tych osób, które czują się beznadziejnie, będzie już tylko lepiej. Jesteście w procesie zmian. Pamiętajcie, każda transformacja jest trudna. Żadna transformacja nie jest łatwa. Ja nigdy nie słyszałam, nigdy nie zauważyłam, żeby jakakolwiek zmiana, nowy początek, transformacja, żeby ona była łatwa. I Wy jesteście w takim właśnie procesie zmian, transformacji, to jest nieuniknione w Waszym życiu, to trwa, to trochę już trwa. Dlatego tutaj trochę tego cierpienia jest przy Was pokazane, ale karty mówią, nie poddawaj się. Masz wchodzić w energię osoby, która jest silna, która ma moc nieskończoności w sobie, która jest odważna, która zaczyna dostrzegać, że w życiu należy coś robić, w życiu należy małymi kroczkami iść po te sukcesy, po te zmiany. Nie być biernym, nie czekać, bo wtedy nic nie przyjdzie. I Ty tak właśnie mi się tu pokazujesz. Zaczynasz wchodzić w energię kreatora silnego, mocnego, w energię osoby bardzo odważnej, pewnej siebie. Poczujesz potrzebę w sobie przejmowania inicjatywy w życiu i to jest piękne. I będziesz domykać coś, co dla Ciebie jest trudne i ciężkie.
Jeżeli tego jeszcze nie zrobiłaś, trójeczko, każdy z Was ma zupełnie inną sytuację życiową, ale jeżeli jeszcze nie domknęłaś tej trudnej sytuacji, to zrób to. Postaw na siebie. Zacznij podchodzić do życia już teraz, tylko zero-jedynkowo. Najpierw Ty na pierwszym miejscu i to nie jest żaden egoizm. Za bardzo tutaj karty pokazują mi, ktoś martwi się o dzieci czy o dziecko. Za bardzo też ktoś boi się sukcesu, boi się zmian. Trzeba nad tym popracować. Wiesz, jakie do Ciebie szczęście idzie? Przestaniesz rozczulać się nad sobą. No ja tak to poczułam. Po prostu przestaniesz rozczulać się nad sobą, przestaniesz narzekać na swoje życie, weźmiesz te życie w swoje ręce i powiesz dosyć, koniec, ja chcę zmiany, ja chcę odmiany, ja buduję to życie po swojemu na nowo i to będzie tym szczęściem u Ciebie. Poczujesz tą lekkość, bo do tej pory obciążał Cię mocny ciężar, na Tobie tkwił mocny ciężar niezadowolenia, niespełnienia. Być może Ty jesteś osobą, która za dużo na siebie wzięła, bo zawsze jesteś dla innych, nie ma Ciebie dla siebie. To to się zacznie zmieniać. Przechodzisz ogromną transformację, duże zmiany w Twoim życiu będą. Nie będziesz już rozpamiętywać starych ran i to będzie chyba tym największym u Ciebie szczęściem. Nie będziesz powracać do przeszłości, nie będziesz wchodzić w energię cierpienia. Będziesz znajdywać sposoby do tego, żeby zawsze na Twojej twarzy był uśmiech, żeby Twoje oczy były promienne, radosne. Oczy to zwierciadło duszy. Jeżeli Twoja dusza jest smutna, Twoje oczy są smutne. A ja tu widzę osobę, u której te oczy zaczną być piękne. Ty masz piękne oczy, ale te oczy zaczną być radosne, szczęśliwe. I to będzie tym szczęściem. To szczęście wymaluje się na Twojej twarzy. Także podsumowywując, wchodzisz w energię osoby działającej. Wchodzisz w energię osoby, której należy się, która nie boi się już sukcesu, która nie boi się pochwał. Wchodzisz w energię osoby, która jest pewna siebie, akceptuje siebie, akceptuje swoje życie, zaakceptowała tą swoją przeszłość trudną. Otwierasz się na wszystko, co jest kreatywne, na wszystko, co jest radosne, na wszystko, co jest szczęśliwe. Otwierasz się na sukcesy i to jest tym szczęściem u Ciebie. Zawierasz przymierze z przeszłością i stajesz się osobą bardzo silną. Nie ma dla Ciebie rzeczy niemożliwych.
Dla niektórych z Was tu może być dużo pierwszych razów, czyli pierwszy raz coś zaczniesz robić. Pierwszy raz na przykład, taki przykład dam, pójdziesz na rolkach, pojeździsz. Pierwszy raz na przykład pójdziesz do teatru. Pierwszy raz kupisz sobie coś, na co absolutnie nie wydałabyś nigdy tylu pieniędzy. Pierwszy raz na przykład zrobisz coś tam. Pierwszy raz na przykład wyjedziesz na urlop, nawet jakby to miałoby to być jakiś wyjazd kilkugodzinny do innego miasta tylko, obok gdzieś ciebie, ale spędzić go sobie po swojemu ten dzień. Takich pierwszych razów będzie u ciebie dużo i to będzie tym szczęściem u ciebie. Co jeszcze karty chcą dopowiedzieć? Dużo miłości własnej będzie u ciebie. Do niektórych z Was może zawitać kochający człowiek, druga osoba wspierająca. Może tak być. Będziesz się motywować do działania, będziesz się motywować do zmian i tutaj będzie praca mocno ze swoimi emocjami, konfliktami i zobacz, i jest to zamykanie przeszłości i jest wchodzenie w taką energię osoby, która zaczyna cieszyć się życiem. No. I widzisz, idą do ciebie pochwały, ktoś ciebie zacznie doceniać, chwalić, zauważać. I to jest piękne. Wszystkiego, wszystkiego pięknego życzę. Pozdrawiam.